Wszyscy doświadczamy zmian klimatycznych na własnej skórze. Dlatego tak ważna jest współpraca i inwestycja w przyjazne środowisku rozwiązania, jak na przykład odnawialne źródła energii. To zarówno większe projekty, jak choćby budowa dużej instalacji fotowoltaicznej realizowanej przez Wodociągi Warszawskie, gdzie nowe panele będą produkować tyle energii, ile potrzebuje 2600 gospodarstw domowych. Umowę podpisaliśmy już w styczniu, a inwestycja będzie gotowa w 2022 roku. Ale nasz program to i mniejsze działania, bo Warszawa będzie również instalować panele fotowoltaiczne na dachach miejskich budynków. Inwestycje będziemy finansować ze środków pozyskanych z banków europejskich. Wspieramy warszawiaków chcących inwestować w OZE. Mieszkańcy rozumieją wagę zmian klimatycznych i korzystają z możliwości, jakie daje im miasto. Do marca tego roku przyjęliśmy 1700 wniosków na dotacje na inwestycje w odnawialne źródła energii. Tych wniosków było tak dużo, że chcemy w kolejnych latach zwiększyć fundusze na ten cel. Chcemy, żeby jak najwięcej warszawiaków mogło zamontować OZE w swoich domach. Dzięki miejskim inwestycjom w odnawialne źródła energii, zaangażowaniu warszawiaków i współpracy z zewnętrznymi partnerami przyczynimy się do ograniczenia emisji i tym samym do walki ze zmianami klimatu dla nas i dla przyszłych pokoleń. Bo Warszawa jest dla wszystkich.